Hej, z tej strony Max z grupy Pranovus, to jest War Thunder. Yy, jakby co w tle leci muzyczka mm, grupy Audio Machine. Nawet nie wiem, czy to jest grupa, czy to jest jeden człowiek. Yy, w każdym, robią, robią, w każdym razie robią genialną muzykę. Oczywiście w programach yy, na yy, komputerach, ale robią tak genialną muzykę, że to po prostu aż... Ach, cudownie się gra, szczególnie w War Thundera do tej muzyki. A to, co teraz słyszycie, to jest y, muzyka z trailera Hobbita, z, dru- y, z trailera drugiej części Hobbita. Y, nazywa się Hobbit The Desolation of Smaug. Y, ktoś to przetłumaczył na polski, że to jest pustkowie Smauga. Y, I ten moment, och, ta muzyka, kurde, no nie mogę, to jest genialna. Mam nadzieję, że wy też, znaczy, że wam nie, nie przeszkadza ten typ muzyki, ale ja po prostu kocham, szczególnie gram w War Thundera albo w W O T, taką, taką jeb, taką muzykę. Super. E, no dobra, War Thunder. W War Thunderze zmienił się garaż. Le. Le. To, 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 samoloty wyglądają, jakby wisiały w powietrzu. Fu. Le. Ochyda. Ale, ale mi się nie podoba strasznie ten garaż, jej. Jeszcze jakby to były moje samoloty, a to są w ogóle jakieś z dupy wzięte samoloty, których nawet nie mam ja w, w, w swoim garażu. Wiocha, panowie z Gaijin, wiocha! No dobra. Żeby tak nie srać po kątach, tylko zagrać coś, to my chyba polecimy Niemcami. Yy, zmieniła się ekonomia, patrzcie, teraz kosztuje Messerschmitt tylko pięćdziesiąt siedem tysięcy, wcześniej kosztował około sto, sto dziesięć tysięcy? Coś takiego. Więc miło, że, miło, że w końcu ym, ogarnęli to, ym, tą ekonomię, ale ten Heinkel też wciąż kosztuje sto siedemdziesiąt tysięcy. No i proszę, powiedzcie mi, jak ja mam na takiego Heinkla uzbierać? Kurde. Jak na jednej bitwie, yy, gdzie tam ekonomia? No, zarobiłem dziesięć tysięcy. trzynaście tysięcy, wow, no to, to, to akurat mi się udało, no ale tylko tyle. Kurczę. Tak trochę słabo. Dobra. Więc lecimy, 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 lecimy. Niemcami. No polecimy nie Niemcami, a co? A co? No okej. Którą tu mamy godzinkę? A, nie działa zegarek, w ogóle mam jakieś wskazówki. Syf. Syf. A tą muzykę kojarzę, ale nie wiem skąd.
Jest jak ja mnie tyle razy słuchał, co to jest, co to jest? A nie, może za chwilę sobie przypomnę. Mm, <laughs> No polecimy sobie najpierw tym bombowcem. Co on tam na dwieście pięćdziesiąt, pięćdziesiąt. Jej. Wiem! Dobra, już teraz wiem. E, to jest muzyka, której użyłem do mojego mm, montażu z Iła dwójki. Tak, po, po tym chórze poznałem. Dobra, już kojarzę. No fajna muzyka. Fajna muzyka, w ogóle strasznie fajna grupa. E, polecam, polecam ją wam serdecznie. Po prostu Audio Machine. Machinę przez C H się wpisuje w YouTube, YouTube i już macie. Tak, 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 to jest na pewno ta muzyka. Ach, piękna. I teraz, y, gdzie by tu polecieć? Um, działo przeciwlotnicze, działo, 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 czołgi. Jestem ciekawy, czy ja z tych moich, um, no, bomb pięćdziesiąt kilogramów rozwalę czołgi. Huh. No zobaczymy. Dobra, najpierw sobie polecimy. Już, już mam całą chyba strategię zaplanowaną, tak mi się wydaje. Polecę sobie na tamte działka przeciwlotnicze, a potem zbombarduję tą um, kolumnę czołgów jad-, jadącą tam. Wiecie co, chyba wywalę wszystkie moje te y, bomby. Te pięćdziesiątki, bo chcę być pewien, że kurczę zniszczyłem te, mm, te czołgi. No, dobra. Sru. Wow, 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 co mnie strzela, co mnie strzela? Nie, nie strzelaj mnie. Kurde, no i dupa. Dobra, walimy te bomby. Przynajmniej będą y, te strzelenia. Jeb, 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 ho, ho, ho. Co ja robię? I have no idea what I'm doing. Wow, to o, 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 o. Co oni zrobili? Okej. Aha, no, no, beaufighter. Dobrze. Ale czy mi się wydawało, że... E, drugi w teamie. Dobra, teraz może... Ten jest jedynka, ten jest dwójka, tak? Dobrze mówię? Tak, bo ten, ten ma y, dwa działka więcej. Dobra, to polecimy sobie najpierw tym słabszym. Czemu by nie? Ładny, ładny, ładny. Messerschmitt, jakby to tutaj go ładnie nazwać? Mesek? Mosiek? Mosiek? Ale Mosiek to bardziej z Moskwą, czyli bardziej z Ruskami. A me Messer to jest ten, widelec albo nóż. Dobrze, będę go nazywał nóż widelec. Jej, jaka... <laughs> Co? A nieważne. Nie, to było głupie przezwisko.
Ale piękny jest, piękny. Ciekawe, czy jest widok z środka. Uuu, jest widok ze środka, ja pierniczę. Ale, ale leży sobie jak na, na leżaczku ten nasz pilot. Hu, hu, hu. Pięknie, cudnie, miodnie. Ale nie wiedziałem, że dodali ten... Ale nie, bo w sumie to nie jest bombowiec. To jest szturmowy, bo, bo czytałem, że oni, oni mieli dodać kokpity dla bombowców. I tak się już podjarałem właśnie, że dodali, ale przy-, przypomniałem sobie, że um, ten samolot nie ma bomb, tylko ma właśnie takie... No tylko właśnie szturmowy. Hurricane... O, ale, o, ale, o, ale fail, o. Żem go nawet nie strzelił, no. Giń! Brytolu. No jak ty jeszcze żyjesz? Jak, jak, jak to? Jak to? Nie, nie, impossible! Dobra, i tak się zabiję. Szmato. A jak nie, to sam się uwalisz. Hehehehehe. Uhuhuhu. Wrogi, wrogi pilot. A, dobra. Czyli te, te, wiesz, powiem wam, że ten, um, jak się zabije pilota, to jest y, bardzo podobna sytuacja do WOTA, jak się y, zniszczy Amorak. To jest, to jest taka momentalna śmierć, no tylko że ym, tutaj jednak chodzi o ludzkie życie. Ide- idealnie headshota pilotowi strzeliłem. Smutne, jestem wredna pipa. No ale, ale coś pech. Kto tu jeszcze jest? Tam jakiś Su dwa daleko, nie chcę się lecieć po niego. Oje, o kurde, a się władowałem, wiecie, wiecie? Chyba się wrypałem. Tutaj jest ich sporo, co prawda trzy kilometry ode mnie, ale w tej grze, kurczę, naprawdę wystarczą sekundy, żeby gościu, który jest trzy kilometry od ciebie, znalazł się pięćset metrów od ciebie. Wow. Jest sens go gonić? Nie, oczywiście, że nie. Nigdy nie ma sensu kogoś gonić, chyba że jesteś sam na sam. No jak ma się na dupie taką ilość przeciwników. Wow, wow, what the fuck, what the fuck, what the fuck, what the fuck. Dobra, teraz trzeba szybko spieprzyć. Zanim... Jezu, ja w ogóle strzelać nie umiem, co to jest w ogóle jakaś... Wow, a to kto? Jakiś, jakiś Toryu? Whatever. A, chodź tu. Fuck, chyba się wjebałem. Nie, nie! O, dobra, już myślałem, że będzie czołówa. No chodź, no chodź, no Era Kobra, nie bądź pipka. Dawaj na solo, a! Kurde, ile ja tu mam oglądam na plecach? No! Patrzcie, ile mam fanów, kurde! Wszyscy mnie kochają, na pewno chcą ode mnie autograf, och!
Dance, bitch, dance, dance, dance. O, pięknie tańczy. Jak to ujął ten. Mm. Arkady Fiedler w swoim dywizjonie trzysta trzy wykonuje taniec śmierci. Pozdro dla kumatych, którzy przeczytali książkę. No, ale tak serio, właśnie, to przy te, przy, jak jesteście naprawdę wciągnięci w War Thundera i w ogóle w te sprawy y, lotnicze z drugiej wojny światowej, to naprawdę polecam wam y, właśnie mm, książkę Ar- Arkadego Fiedlera, Fiedler, Fiedlera, coś... Arkady Fiedler, F I E D L R, tak się pisze. Dywizjon trzysta trzy. No, eee, co to mi się tu wywaliło coś. No dobra, nieważne. E, książka opow- to jest w sumie... To nie jest taka typowa książka, to jest bardziej taki e, reportaż. Boże, czy ktoś właśnie do mnie pisze na Skype, kiedy nagrywam? Won, powiadam. E! Gdzie on jest? To jest. Za, zaraz cię będę miał, ptaszku. Angielski herbaciarzu, już chodź tu! Chodź, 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 nie pisz do mnie, kto kimkolwiek jesteś, bo i tak nie odpiszę teraz. O, no i... Jezu! Rozproszyłem się przez tego Skype. No i jasne, no kurde, dobra, jak mam chwilę, to wyłączę tego Skype'a, bo tylko do mnie spamują. Dornier, czy on leci ze mną na czołówę? Jezu, żeby nie. He, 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 znowu pilot poszedł mu. Lol. Ja to mam farta jednak, jestem takim nubkiem. Mam takiego farta. Dobra, beaufighter, beaufighter. No, dawaj, no. Dobra. Uuuu! <laughs> Lol, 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 przeżyłem to. Ho! O, okej. To było ostre. I dwa, I dwa, I dwa. Nie ma go, czy jest? Nie, nie ma. Wygrywamy, kurczę? Yy, nie, przegrywamy. Nie możemy tego przegrać. Nie, nie, nie. Oh, no naprawdę, z tą muzyczką gra mi się tak wybornie. Tak się luźno czuję. No tylko jeszcze zaraz się będę luźno czuł, jak kurczę spadnie mi taki... Kto tam leci? Tajfun. A nie, to same bombowce lecą. Łe, to luz. Dobra. Uuu, drzewo. Drzewo, drzewo, drzewo. A nie, tu jest Junkers. Aha, to też jest bombowiec przecież.
No nie, akurat teraz mi się musiał K M skończyć, naprawdę. Naprawdę. No o, o, o. Normalnie to nie latam na zoomie, ale jak trzeba, to trzeba, nie? Uhu! Asysta, no kurde, ej! Co? Czemu ja cały czas asysty dostaję? To jest takie niesprawiedliwe. Dobra, nieważne. S U dwa. Boże, co, co to, co, co, co to za muzyka jest? Tylko nie mówcie mi, że to jest reklama, bo umrę. Proszę. Co to jest za muzyka? Co to jest? Co, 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 co to kurwa jest? What the fuck? Co ja włączyłem? Aha. No oczywiście, że reklama, kurna. Fuck the reklamy. Chamska, chamska reklama, no przerwała mi po prostu w połowie mojej piosenki. Wiecie co, nie wiem, ale będę musiał obczaić yy, te Spotify Premium, ile to kosztuje i czy jakaś, kurczę, nie wiem, roczna, yy, roczny abonament to, to ile to kosztuje, bo wkurza mnie to. Jest dobra witryna, ale no, gdzie? Gdzie, pytam się? E... Lol. Przecież on jest jeszcze całkowicie zdrowy. Zdrów jak ryba, czemu cię zabiłem? Chyba że <laughs> gościu się okazał taką ciotą, że wyskoczył, jak tylko usłyszał ogień, Boże. Ale wiecie co, w sumie to gościu nie był taki głupi, bo jeśli by nie, nie wyskoczył, to tylko by się naraził na e, no na to, że oczywiście bym go strollował i bym go e, zjadł na śniadanie, ale e, tak to on prawie nic nie, nic nie zapłacił za, za naprawę. Więc o, no ciekawa sprawa, będę musiał mm, może nie przetestować, ale sprawdzić, że tak powiem, to na sobie, czy, yy, czy wyjdę na... Wyszedłbym na dobre, gdy, gdybym tak właśnie od razu, gdy ktoś do mnie strzela, wyskoczył. No teoretycznie nie zapłaciłbym za naprawę, ale jak się jest takim nubkiem jak ja, szczególnie, że mam już, patrzcie, jak ja mam przedziurawiony ten mój samolocik, to myślę, że on by mógł mnie spokojnie z tych swoich tylnych działek rozwalić, więc pipka, tyle powiem. Kto to jest w ogóle? Jest taki, no ja, ja, Japoniec, to, to widzę po tym, po znaczniku jakiś bombowiec, czy co? Nie, to jest ten, hiena. Chyba. Eee! Mam sztywną łapę. Muszę się rozgrzać jeszcze. Spitfire nie. O ho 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 ho! Ale ich tu jest. Tak w wuj dużo.
No, zdecydowanie za dużo. Messerschmitt, chodź. Wbijam nóż w plecy własnemu bratu. W sensie, no, Messerschmittowi, no ale... Taki matchmaker. Sorry. Kogo ja tu mam na plecach do cholery, no? A w... Nie, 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 nie dokończycie, nie, nie zostawię cię. No, co ty się tak miotasz, Boże kochany. Patrzcie, miota nim jak szatan. Zaraz się wyjebie w jakąś skałę i będzie miał. Albo ja się w niego wyjebię, albo i nie. Uhuhuhu. Dobra, zrobił mnie cholera. Jak on się nazywa? Ym, kurczę. Jak się nazywa ten Messerschmitt? Szybko, muszę zobaczyć jego staty, ile on tam pograł. E, ten, Union. Pokaż profil, kartę gracza. Ej, nas taki nu... E, pff. A ja się dałem zrobić jakiemuś nubkowi, no, naprawdę. Dobra, polecimy sobie tym badassem, badass. Okej. Słyszę syrenę. A to znaczy, że albo... O, o, mamy szansę na wygraną, lol. Tylko, hmm. Dobra, y, czyli jest tak, pięćdziesiąt procent szans, że to wygramy i pięćdziesiąt procent, że przegramy, ale... Nie, nie ma chuja, przegramy to. A, wygraliśmy! Ho! Trollololo. Dobra. To, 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 to dzięki tej muzyce jestem pewien. Szósty w zespole, słabo. O, zarobiono siedemnaście tysięcy. Dobra, narzekałem na tą y, ekonomię, ale... Jest w miarę dobrze. Dodatkowe doświadczenie... pięć tysięcy sześćset, wow. Wow, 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 wow. Tłumy szaleją. I wiecie co? Ostatnio yy, sobie uświadomiłem, że jestem idiotą. Co to jest? Nieważne, że jestem idiotą, bo sobie za zawsze zaznaczałem, żeby automatycznie naprawiać. I wtedy szła mi kasa z naprawę, a zazwyczaj jest tak, że po kilku bitwach no jednak mi się nudzi War Thunder, bo to nie można grać w to też, kurczę, nie wiem, bez przerwy. Yy, I po prostu gram sobie każdą nacją, yy, aż wszystkie, yy, wszystkimi, wszystkimi zagram, wszy-, wszystkimi, Boże, zbiję te gwiazdki, czy jak to tam się nazywa. Yy, wtedy gram sobie tymi samolotami, które mi zostaną, aż w końcu zostaje mi tam zero samolotów, albo po prostu mi się już nie chce grać, nie płacę z-, nie, za, nie, Boże. Nie płacę nic za naprawę, dobrze, już yy, uspokoiłem się. I na przykład taki Messerschmitt na-, naprawia mi się w sześć godzin. Yy, taki A dwadzieścia G w dwie godziny, Airacobra w dwie godziny, kto tam jeszcze jest, yy, Beaufighter w godzinę. No i na, następnego dnia mogę już sobie spokojnie grać i mam kredytów w chuj. No, więc taka rada, jak chcecie zarabiać, mm, jak macie problem z zarabianiem, po prostu od-, odznaczcie sobie automatyczną naprawę. Dobrym sposobem na zarabianie jest też, y, są też bitwy historyczne.
y, których zarabia się no bardzo dużo. Y, no i realistyczne, których zarabia się krocie, ale ja nie, to, to jest, to jest hardcore. To trzeba drążków, w ogóle tych przepustnic, szmerów, bajerów, nieważne. Y, tylko dla prawdziwych hardkorów. Y, dobra. Jak to się mówi, hope you enjoyed this video. Mam nadzieję, że wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie. Nie, nie musicie. E, w każdym razie dzięki za oglądanie, trzymajcie się, hej!